Hej, hej, witam was kochani bardzo serdecznie, ja jestem Xavi, a to jest drugi już odcinek z gry Assassin's Creed 4 Black Flag. Teraz się wspinamy na wieżę, żeby znaleźć piwiarnię. Tak, bo Stede Bonnet jak zwykle nie wie nic, absolutnie. My się nie wespniemy, ale ja chcę zobaczyć coś świecące, co tam jest.
Every finger's a fishhook. That's how you tell a true sailor.
O, fragment pierwszy. Dobra, lecimy tutaj dalej. Synchronizuj się. No, barze się synchronizuje, przecież to jest podstawa w Assassin's Creedzie.
I think I see the place. We're not far. Hang tight!
Złap i okradnij kieszonkowca. Okej.
Stop or I'll break your knees when I catch you.
Dobra, lecimy. No nie uciekaj! Gdzie ty lecisz?
I'm close at heel, shitbird.
Boże. Dajcie mi go złapać.
Here I come!
Kurde, szybki jest. Dawaj, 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 Edward!
Don't make me chase you into the harbor!
No. No, co jest grane? Aha.
You robbed the wrong man, mate. A fellow with dangerous friends.
Spadł. Okej. Udało się. Spotkaj się ze Steedem Bonnetem. Dobra. Ruszmy się tutaj. Edward biega nie tam, gdzie trzeba. Kurde, w ogóle... Duże jest to miasto? Ta, trochę będzie do synchronizowania. Ale problemów raczej z tym nie będę miał. Dobra.
Duncan! By Jove, you're alive!
Of course I am. That filch was no fuss.
Oh, yes. Ah, we've arrived.
Take your time, I'll be just here.
Fancy meeting a Welshman deep in Dago country. I'm English myself. Biding my time till the next war calls me to service.
Lucky King George, having a piss pot like you flying his flag.
Oi! Skulk! I've seen your face before. You's mates with them pirates down in Nassau.
Shut your fucking gob or I'll fill it with shot, you hear me?
<laughs> Edward, is it?
Uuu, już mi się podoba. To co?
You fucking, I warned him.
Małe lanie? No, no to proszę. Kto pierwszy?
You want a dust up? I'll give you one.
No.
Come on, lads. I've seen bigger arms on a bird.
No dawaj. No, dawać. No. Dobra. Który kolejny?
One more.
No dawać. No dawać. No, jeszcze jeden. Pyk, pyk, pyk. I co? No jeszcze ich brakowało, no.
You're not leaving me!
I'll catch you up!
Perro inglés!
Co proszę? On mnie nazwał psem. Jeb. Przepraszam. Śpieszy mi się. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Dajemy, dajemy. Stań się anonimowy. Nie ma sprawy. No nie możesz tu wejść, come on. Ale i tak jestem już anonimowy. Pięknie, 100%, ale to będzie bardzo trudne. Misja podobała mi się. A podobała mi się. No przecież. No dobra, lecimy dalej.
Punkty widokowe. Kurczę, trzeba będzie tutaj zsynchronizować kilka punktów, nie powiem. Gdzie my mamy w ogóle kolejną misję? Kolejna misja jest tutaj. Słuchajcie, ja bym się z wami spotkał za jakąś chwilę. Albo nie. Lećmy od razu do misji. Później sobie synchronizuję wszystko, bo w sumie nie chcę was tym męczyć. Dlatego bym zrobił teraz cięcie, ale myślę, że z tym nie będzie problemu. Zrobię sobie to po prostu później. Tymczasem lecimy na misję kolejną. W ogóle sobie zaznaczmy ten punkt. Okej. Tutaj nie, ale tutaj już da radę zeskoczyć. Okej. Dawajcie mi kolejną misję. No co tam? Heju.
Sorry about the swift exit. Bit of a misunderstanding.
One heaped upon another.
Oh, Jesus. I'm sorry, mate. This is my doing. I'm only trying to keep these Spanish eyes off me.
Oh, it's no bother. Regrettably, the soldiers confiscated my sugar. Oh, and your dispatches.
Damn! And where've they gone?
Haven't the foggiest idea, I'm afraid. I suspect those chaps might, but my Spanish is muy mal dad, so I'd rather not ask.
Shit! All right, come on, let's follow them and recover my maps.
And my sugar?
Ta.
What, in my drawers? We'll see what happens.
Twój cukier poczeka. Człowieku. Zaznaczmy sobie. Panów. Następna strona. Przecież wiem, ludzie. Come on. Nie pierwszy raz gram w Assassin's Creed'a.
Not if you keep quiet and stay out of sight.
Kurde, nie lubię śledzić. Nigdy nie lubiłem.
Quiet!
I fear they're onto us!
Hang back.
Perhaps we should split up to confuse them.
It's the best idea you've had today.
Dobra, lecimy. Powoli. Nie śpieszy się.
Fuerat Camelos.
Buenos dias, senores. You're late.
Yes, sir. See, we are very sorry. Our captain delayed us.
No i gdzie oni idą?
Kurde, no. Musieli tam wejść. Szybko, dawaj.
Captain Mendoza?
Dawaj, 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 dawaj. Ej, nie mogę ich zgubić, come on. Kurde, jak ja tego nie lubię.
Hanging? I love a good hanging.
Yes, sir. Very nice.
Dobra. Szybko, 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 widzę ich. Dobra. Z góry będzie łatwiej.
I'd love to. Especially if Captain Mendoza put in the trap. The man owes me money for the slaves I sold him.
Dobra. Drugiego mi zgubiło.
Of course, sir. Captain Mendoza is happy to pay you. We have goods to sell, sugars and such.
Excellent.
Tego musimy. Dobra. Gdzie wy idziecie?
The bell, senor. The hanging will be started soon.
Well, let's not dilly-dally.
Yes, sir. We go.
Dobra, spokojnie. Dawaj, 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 nie możemy ich zgubić. Ej! Gdzieś uciekają, kurde. Jak ich zgubię, mam przesrane. Ani dokąd znowu.
This way. This way.
O nie, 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 nic nie widzisz. Dawaj, dawaj, na dół, kurde, bo znowu ich zgubię. Nie no, nienawidzę śledzić, po prostu nienawidzę śledzić. Najgorsze co może być. Dobra, widzę ich. Oj, nie powiem, nie lubię. Najmijmy ich. Będzie łatwiej.
O! Przy okazji cel dodatkowy
Because anything, sir. Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment.
wykonałem. Nawet nie wiedziałem, że taki jest.
I don't want galleys, mind. I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar. Si, si! We have much fine sugar. Crates we took off a fat Englishman last night. Englishman?
Nie oglądaj się.
Si.
I tak nic nie zobaczysz.
Sugar from Barbados. Very fine. We hold it in the Castillo after the man started the fight last night. He ran, left his sugar behind. Very fine. Well, that's a start. Will I accompany him to the Castillo? No, sir. Captain Mendoza will have it sent to you, I believe. You will see. Good Lord. Is that big brute your Captain Mendoza? No, sir. He is El Tiburon. El Tiburon, Governor Torres' man.
O! Kolejny. Dobra. Więc śledźmy kapitana. Gdzie ty idziesz? Powiedz mi. No jest. Ej, no come on! Straciłem tancerki. Miałem rozproszyć. Dobra. LB.
Entendido.
Work your magic.
De acuerdo. Me eduqué en la mejor casa de fiestas de Sevilla.
Tak, jarajcie się. Idioci. No, co? Dobra, i jeszcze ten. Nie stanowili zbytnio dużego ryzyka. Zakradnij się do fortowego aresztu. Uuu, będzie trudniej. Przynajmniej jakieś wyzwanie.
A to raczej po tej stronie. No to dobra, sprawdźmy tam. W takim razie. Przez bramę główną raczej się nie pchamy. Ale być może tutaj będzie jakieś wejście. Dobra. Dobra. Podnieśmy go. I wyrzućmy do morza. No to pa. Kolejny jakiś. Dobra. Tego też podnieśmy. I gdzieś schowajmy. Tylko gdzie? A. Tutaj będzie miejsce. Dobra. To jest gdzieś na górze, więc wyjdźmy. Dobra. Teraz w bok. Czyli tak myślę. Nie! Ty idioto. Ty idioto. I coś ty zrobił. Ty mi powiesz? Boże. Dobra, znajdźmy jakieś szybkie wejście. Kurde, nie chcę całą drogę powtarzać. Ja nie mogę, no. Tego nigdy nie lubiłem, no. Próbuję coś zrobić, on idzie w zupełnie innym kierunku niż ja chcę. Dobra, przynajmniej oczyściliśmy drogę. Tym razem musi wyjść. Dobra. Może dołem. Dobra. Nie to! Dziękuję. Tutaj gdzieś jest jeszcze miejsce do zsynchronizowania. W pobliżu.
Dobra. Pięknie się podłożył. Nie ma co. A tamto miejsce jest na tamtej wieży. No dobra. Trzeba będzie jakoś się zsynchronizować w najbliższym możliwym czasie. No come on! Dobra. Dobra. Kolejny. No kurde, no. Chodź tu. Albo nie, poczekamy. Moglibyśmy tą wieżę zaliczyć jeszcze. Ale na to nie ma potrzeby. Dobra. Co my tu mamy? No cukru nie weźmiemy, ej! Obrazi się. Obrazi się, no kurde. Nie żartuj. Dobra. Chodź tu. Dobra. Teraz już poszło po cichu. Przy okazji synchronizujemy punkt. I udamy się już na spotkanie ze Steedem. Okej. No dobra, lecimy. No to cześć. Idiota nie zauważył nawet. Ale przecież to powinno być podejrzane takie, no kurde, ktoś wychodzi nagle ze stogu siana. Chociaż upił się poprzedniej nocy, poszedł spać. Normalka, nie no, przecież. Dobra, lecimy tędy. Dobra. Tędy.
Nie wchodź tu! Ej! Już nie wydziwiej, naprawdę. Panie Bonnet. Niestety nie wziąłem twojego cukru, no bo wiesz, no ale sorry.
Sorry about the sugar. I've only one pair of hands.
No, przynajmniej przeprosiłem.
Oh, it's no great loss.
Przynajmniej przeprosiłem.
I've got plenty of cargo here to make a profit on my trip.
Will you stay here long?
For a few weeks, yes. Then back to Barbados, to the tedium of domesticity.
Don't settle for tedium. Sail for Nassau. Live life as you see fit.
Haven't I heard that Nassau is crawling with pirates? Seems a very tawdry place.
Not tawdry, liberated.
Nie znasz się.
Oh, God. That would be an adventure. But no, no, I'm a husband and a father. I have responsibilities. Life can't be all pleasure and distraction, Duncan.
Nie? A ja myślałem.
Hey, Bonnet. The name's Edward, in truth. Duncan's only a handle.
Ah. Secret name for your secret meeting with the governor.
The governor, right. I think I've kept him waiting long enough.
No to cześć. O tak. Mój cukier. A mój cukier. Słuchajcie, no. Wspomnienie jak najbardziej okejka. Z wyjątkiem tego śledzenia. Z wyjątkiem tego śledzenia i to, że Edward nie wykonuje moich rozkazów, tylko wpada do wody. Ale tego nie było przecież, no tak, zapomniałem. Nic nie widzieliście. Gdzie my mamy złap kuriera? A może złapiemy kuriera w tym czasie. Panie kurier! Nie uciekaj pan. Kurde, co on robi? Nie w dół, debilu. Dawaj, dawaj, dawaj go. No kurde. Złap go. No. Okej. Lecimy dalej. Gdzie nasza misja? Gdzie nasza misja? Misja jest daleko, daleko. Pan Wobble jak mnie mam. Słuchajcie, myślę, że jak na razie sobie odpuścimy. Kolejna misja już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia już wkrótce. Ja w tym czasie sobie posynchronizuję całe miasto, przejrzę kilka zakamarków i widzimy się w kolejnym odcinku. Oceniajcie, komentujcie i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Hejos!